Jest bardzo dużo elementów do poprawienia. Takie sparingi przede wszystkim pokazują nam, mając nowych zawodników, gdzie są nasze słabości, gdzie mogą być nasze mocne strony. Tak naprawdę to były dwa mecze, które wiele nam dały. Bardzo dużo nam dały przede wszystkim mecze w Warszawie, gdzie Warszawa bardzo mocno obnażyła nasze słabe strony i fajnie, że takie mecze się zdarzają, bo pozwalają nam na to zareagować, pozwalają nam pracować jeszcze w tym krótkim okresie do rozgrywek, skupić się właśnie nad tymi elementami, czy nad tymi ustawieniami, gdzie mamy największe problemy. Dzisiaj także w meczach w meczu z Gdańskiem, czy wczoraj w meczu z Lwowem, te mecze pokazały, nad czym musimy się zdecydowanie skupić, na co położyć większy nacisk przed tą pierwszą fazą rozgrywek. Ogólnie jesteśmy bardzo zadowoleni, bo zespół pokazał, że ma duży potencjał. Na razie oczywiście jest taki etap, gdzie jeszcze nie ma tej takiej dynamiki, nie ma takiego, powiedzmy, dobrej jakości gry, a związane jest to między innymi i z większą objętością pracy na siłowni, i z większą objętością pracy na hali. Myślę, że jesteśmy w stanie wypracować tą taką podstawową formę na tą pierwszą fazę rozgrywek i mam nadzieję, że to będzie zespół, który będzie przede wszystkim walczył i dostarczy w tym sezonie kibicom dużo radości.
MKS Ślepsk Malow Suwałki. Razem możemy więcej.
Eurowindows.pl.